Witajcie serdecznie na kolejnym wyścigu tego sezonu. Formuła Cycari wraca tym razem na wyścig w Meksyku. Będzie to trzeci wyścig tego sezonu po sensacyjnych rozstrzygnięciach z pierwszego i drugiego wyścigu. Liczymy na kolejnego zwycięzcę. Czy tak się okaże, to zobaczymy. W nadchodzących kwalifikacjach na pewno faworytem będzie Dawidek, który wywalczył już dwa pole position w tym sezonie, więc zobaczymy, jak sobie poradzi w nadchodzących kwalifikacjach, standardowo podzielone na trzy segmenty. Z uwagi na niewielką ilość zawodników, którzy zdecydowali się wystąpić w obecnych kwalifikacjach, tak naprawdę decydujące będzie Q1. Także zawodnicy powoli się szykują. Ostatnie swojego rodzaju przygotowania z Dawidkiem, który wyjeżdża na okrążenie wyjazdowe. Zobaczymy, jak to sobie będą poczynać. Tak naprawdę on i Kaladrin już na pewno wyjechali oraz Josiba. Widzieliśmy też, że Łysy wyjeżdżał. X-Szyszkę też już na torze. No i powoli, powoli nasi gladiatorzy startują. Zobaczymy, co za piękne show nam pokażą w tych ostatnich minutach tych kwalifikacji. Ostatni moment na dogrzanie opon, no trzeba dobrze przygotować tą mieszankę. No widzimy, że na Hypersofcie jedzie Dawidek, tuż za nim MST również na Hypersoftach. Naprawdę wszyscy już są na okrążeniu wyjazdowym, każdy zdecydował się na pojechanie na tej najmiększej dostępnej mieszance.
Już widzimy, że Kaladrin tak naprawdę kończy swoje okrążenie pomiarowe. Zobaczymy, z jakim wynikiem. No nie, to jest końcówka tego okrążenia wyjazdowego. Tutaj jeszcze ściął delikatnie zakręt. No i zaczynamy. No jedziemy z Łysym. Widzieliśmy tam już, chyba to był tył Hypersona, jeżeli dobrze widziałem. No, czekamy tak naprawdę na pierwsze okrążenia pomiarowe, już te faktyczne. Widzimy xSzyszkę, Josiba blisko siebie. Tam w oddali nam się jeszcze pokazał Łysy w Szczasie. MST, a przed nim Dawidek. No dzieje się nam na torze, dzieje, dzieje. No blisko są ze sobą ci zawodnicy. Oni walczą tak naprawdę o pierwsze miejsce do nadchodzącego wyścigu. Pokazali znakomitą formę. No, cały czas nie możemy zapominać o Hypersonie, czy Dryblasie, czy Josibie, tak? Którzy no, pokazywali bardzo dobrą formę w poprzednich wyścigach i również w kwalifikacjach. Miejmy nadzieję, że jutrzejszy wyścig będzie spektakularny i widzimy już, że najlepszy czas obecnie ma xSzyszkę, potem 60 traci Josiba i Kaladrin ponad 3 sekundy. No, Dawidek to nie było jego najlepsze okrążenie. Traci w tym momencie do xSzyszkę 0,7 sekundy. O, Dryblas i Hyperson. Bardzo dobre czasy okrążeń w tym momencie. Drugie, trzecie miejsce. Po 0,3 sekundy, no praktycznie identyczny czas, różnica to tylko 3 setne pomiędzy nimi. Pokazują świetną formę w tej ostatnim segmencie kwalifikacji. To tylko pokazuje, że jak dobry jest ten ich bolid. No, mieliśmy to okazję zobaczyć w poprzednich wyścigach. Jak sobie poradzą w tych kwalifikacjach, tego dowiemy się już niebawem. Bardzo dobry czas Łysego. 60 tylko straty do xSzyszkę. Zobaczymy jak... Czekamy jeszcze na okrążenie MST, które pierwszego nie zostało mu uznane to pierwsze okrążenie.
Kaladrin zdecydował się na zjazd do pit stopu, pewnie wymiana opon, może coś doszło do jakiegoś uszkodzenia. I MST z najszybszym czasem okrążenia w tym momencie, minuta 14 i 66 tysięcznych sekundy. Poprawia najlepszy czas Dawidka z poprzedniego segmentu. Czyli widzimy, że te warunki jeszcze się poprawiły tak naprawdę w stosunku do sytuacji, jaką mieliśmy w Q2. No, jeżeli Dawidek tak naprawdę wykona dobrą robotę, to powinien być bardzo blisko MST. Tym bardziej, że różnica pomiędzy jego najlepszym okrążeniem z tamtych kwalifikacji do obecnego czasu MST to tak naprawdę w okolicach 0,1 sekundy. Bardzo dobra postawa X Szyszkę. No, trzeba pochwalić, że na tym ostatnim segmencie kwalifikacji spisuje się wyśmienicie, patrząc na jego pozycję w pierwszych dwóch czasówkach, no to można powiedzieć o swojego rodzaju szczęściu, że tak mało zawodników zdecydowało się na udział w kwalifikacjach, żeby walczyć o wyższe pozycje. Zobaczymy, jaki efekt to przyniesie, to jego nadchodzące okrążenie. No, swojego najlepszego nie poprawia, ale jest dalej bardzo dobry czas. No, dość duże, duże dystanse pomiędzy zawodnikami, bo tu mówimy 3, 0,4 sekundy. No najwięcej obecnie traci Kaladrin z Debiliamsa. Widzimy, jak Dryblas i Hyperson wyjeżdżają. Łysy był w boksie. Widzimy teraz Kaladrina, który za niedługo rozpocznie to swoje okrążenie. Tu dojeżdża do końcówki tak naprawdę okrążenia. Nikt się nie wyłamał tak naprawdę ze stawki. Wszyscy zawodnicy jadą na Hypersoftach. No, nie oszukujmy się, jest to najlepsza możliwa mieszanka tak naprawdę w kwalifikacjach teraz, żeby zawalczyć o ten najlepszy czas. Tym bardziej, że zawodnicy już mają zdecydowane, na jakich mieszankach będą startować, bo startują na tej mieszance, na której wykręcili najlepszy czas w Q2. Czyli no wiemy, że Dawidek to powinien startować na Hypersoftach, MST na Ultrasoftach, bo takie czasy sobie uzyskali na takich mieszankach. Widzimy, że Dawidek podejmuje kolejną próbę na świeżym komplecie. To tak naprawdę ostatni już moment, żeby wyjechać ze świeżymi oponami. Większość zawodników na to się zdecydowało, tylko X Szyszkę pozostaje jeszcze na starych oponach, na tych zużytych, na których już przejechał 3 okrążenia.
No i zobaczymy. No. Wchodzimy w decydujący segment kwalifikacji. Q3, 4 minuty. Większość zawodników już przygotowanych na tą ostatnią próbę. Widzimy, jak Kaladin tutaj zwiedza pobocze. Gdzieś widać, że ten Debiliams chyba nie najlepiej się sprawuje. Dość nerwowe ruchy na kierownicy możemy zaobserwować. No i piękna sekcja stadionowa. Można fajnie to zobaczyć, jak w lusterku widać tak naprawdę ten tutaj bardzo blisko ściany było, niewiele zabrakło, a doszło do kontaktu. I poprawia Kaladin swój czas, nieznacznie, bo raptem o 0,5 sekundy, ale zawsze to poprawa. MST na okrążeniu wyjazdowym. Tak samo xSzyszke zjechał po ten świeży komplet. Zobaczymy, będzie tutaj atak, no może będzie chciał zawalczyć o pole position. No, na razie papiery pokazują, że szanse są spore i w międzyczasie High Person wskakuje nam na drugie miejsce. Traci 0,2 sekundy tylko do MST, co jest znaczącą poprawą okrążenia. Poprawił się o około 0,4 sekundy. Zobaczymy, jak to się zakończy. No, czekamy cały czas na okrążenie Dawidka, Josiby. Pokazywali dobre tak naprawdę tempo w poprzednich sesjach. W międzyczasie Dryblas wskoczył nam na trzecie miejsce. Standardowe 8 setnych sekundy straty do zespołowego kolegi. Wyprzedzają przez to X Szyszkę, no, który może teraz skorzystać, ale jednak zjechał chyba do boksu ten. Coś może było nie tak z oponami. Idziemy z Dawidkiem, który kończy swoje pomiarowe okrążenie, wchodzi na prostą startową i awansuje na trzecie miejsce. 0,2 straty do MST. Raptem tylko 5 tysięcznych do Hypersona. No, tu batalia o tą pierwszą trójkę tak naprawdę będzie trwała do samego końca. Piękne są te dźwięki tych bolidów, fantastyczne V6 z silnikiem jeszcze doładowanym elektrycznie, z odzyskiwaniem energii cieplnej. Niesamowicie to brzmi. No. Jak człowiek to porównuje do wspaniałych V12 czy V10, to mówi: Boże, jak dobrze zrobili te ekologiczne, fantastyczne 1.6 silniki. To i widzimy, jak Dawidek tutaj niestety stracił, to mogło być dobre okrążenie, ale on tutaj chciał zabawić publikę, pokazać Ja się niczego nie boję, mam czas. Ma tak naprawdę teraz ostatnią próbę. Przejeżdża linię mety i zobaczymy, z jakim czasem zakończy. Dryblas w obecnym momencie na czwartym miejscu. No, nie będzie to chyba jego ostatnie okrążenie pomiarowe. Powinien to być moment na doładowanie tak naprawdę baterii. I jednak decyduje się zabawić publikę. Czyli chyba stwierdził, że to będzie jego pozycja startowa. Czwarta będzie dobra, no, teoretycznie parzysta. Różnie to bywa. Są tory, na których parzysta jest lepsza. Może też chciał tutaj zrobić miejsce dla xSzyszki, który był na okrążeniu szybszym. No, widzimy, że też Łysy zatrzymał się na poboczu. No i jeszcze Hyperson na okrążeniu wyjazdowym, ale raczej już nie będzie w stanie poprawić tego swojego czasu. Zobaczymy, co zaprezentuje nam MST, który zjechał już do boksu. Nie będzie chyba podejmował próby. Josiba, fantastyczne okrążenie, wskakuje na drugie miejsce i traci raptem 170 tysięcznych do MST. Zaskoczenie, bo raczej ta forma w kwalifikacjach jego w tych poprzednich sesjach w Meksyku nie były najlepsze. Tutaj widzimy, że chyba problemy z skrzynią biegów. I tak naprawdę znamy finałową, najprawdopodobniej już czwórkę. Sensacja. Dawidek nie wystartuje z pole position, gdzie większość osób mówiło, że ma spore na to szanse. Natomiast na razie wygląda na to, że MST, można powiedzieć, wystartuje z pole position. Czekamy jeszcze na Dryblasa i na X-Szyszkę. Oni tylko jeszcze mogą poprawić te okrążenia. I właśnie jedziemy w tym momencie z Dryblasem, który, no już wiemy, że on nie poprawi, ale sensacja. X-Szyszkę wskakuje nam na pierwsze miejsce i to on ruszy z pole position. Wow, to było atomowe okrążenie w jego wykonaniu. Na ostatnich tak naprawdę sekundach, no MST pokpił sprawę i zdecydował się jednak nie stawać do walki na ostatnich tych próbach. I zobaczymy zaraz, jak będzie wyglądała pierwsza dziesiątka w najbliższym wyścigu. No wiemy, że X Szyszkę zgarnął co mógł. Pole position, 1,1 sekundy przed MST, na drugim miejscu MST, na trzecim Josiba, czwarty Hyperson, piąty Dawidek, szósty Dryblas, siódmy Łysy, ósmy Domson i dziewiąty Kaladrin. No, powiem szczerze, publiczność meksykańska musi być w szoku, musi być mega zaskoczona i mega szczęśliwa, że ich zawodnik wystartuje jutro z pierwszego miejsca do wyścigu. Cieszy też pozycja Hypersona, na pewno lokalnych, czwarte miejsce, także dziękuję Wam za przybycie i do zobaczenia jutro podczas wyścigu o GP Meksyku. Był z Wami Boro.